Jakieś coaching z tego streamera? Ja bym chciała od Oli, ale teraz, teraz już chyba nie mam szans. Wczoraj jakiś fajny widz zapytał czy Oli, czy zrobi mi coaching, ale, ale ona nie odpowiedziała. Ale to pamiętam, że grała w CS, a tak sobie mówię. A, a co może pokazać? Zarobków chyba Hej, mam pytanie na poważnie, bo serio nie wiem o co chodzi i może ty mi to wytłumaczysz. Otóż oglądałam Szota parę dni temu z kanału Bartosza, gdzie się pogodziliście, a teraz znowu coś jest nie tak. Co się stało, wytłumaczysz. W wielkim skrócie, dzień później po tej całym naszym rzekomym pogodzeniu się raz, razem z arcymistrzem Igorem Janikiem... E, po, Podczas drunkstreamu zaczął mnie jebać, bo postanowiłem sobie ustawić cel na transmisji. I tak go wkurzyło to i wymyślił sobie, że przyznałem się do wszystkich jakichś grzechów z przeszłości, tylko i wyłącznie po to, żeby spieniężyć to. I nagle dupa go zabolała i postanowił, że dalej mnie będzie jebał, nie dotrzymując żadnej obietnicy, którą złożył w przeszłości, więc jest dla mnie śmieciem, który jest skłonny powiedzieć wszystko, tylko i wyłącznie dla swoich wymiernych korzyści. Tu psalm jakiejś semestrala, chciałby nauczyć się grać w i szuka coachera Spokojny mógłby być, masztu tu linkacza Ciężko mi w to uwierzyć Są Galaxy S6. Kliknij OK, aby wybrać na zanim zgodę się Ale wam się nudzi zjeby. Chyba trzeba po komentarcu, zanim już księżniczką, rel. Dołóż cztery dychy i będziesz miała na książkę. O Matko. No, no, już kupię, już kupię po streamie kupie. Nie stać. Nie. Naprawdę nie. Staram się być kulturalna, grzeczna i miła, ale nie. My, gram na jakąś dziewczynę. Nie, to jest Josh, sorry, nie zauważyłem. Dobra, moi drodzy powiem... W Skrócie, gdyby okazało się dzisiaj że Slayprox 5 lat temu nie wiem zrzucił kota z balkonu w GTA i bym o tym nie wiedział przez te cały czas a się z nim przyjaźnił no to byłoby mi głupio, nie? ale skąd bym miał to wiedzieć jakby wiecie to nie jest takie hop siub, chciałbym wam powiedzieć więc nie chciałbym od razu być rzucany do worka, że promowałem kogoś, kto nie wiem gnębi koty załóż Tutaj najlepsze posunięcie do koniec G5. Zmusza mnie do albo ewakuacji hetmana, albo wymiany czarno... skóry. Gdy jest z żoną w towarzystwie, gapi się na inne kobiety lub z nimi filirtuje. Taha, spróbowałby. To by oczu... Nie no, żałuję, przecież nic nie zrobiła. Warteczek to się patrzy tylko na panów w towarzystwie. Dobra. Masz dychy dołóż, cztery dychy i będziesz miała na książkę. No, no, już kupię, już kupię. Po streamie, po streamie kupię. Ej, kurwa!

Uh. Nie no widzowie, wyślijcie te partii, Dawidowi czerwowi. Ja wiem, że ten chłop to tylko cel No, w tym swoich pęknie. nie wiem, dwa tygodnie z rzędu po 5 godzin, no co to za robota? Co ciekawe dzisiaj. Wiem, że czasami za rzeczy gamingowe się po prostu przepłaca. Nie mówię, że zawsze, ale jak słyszysz gaming, to myślisz sobie, że spełnisz mokry syntez sportowca. Prawda jest taka, że kupujesz po prostu markę game, Bardzo często. Nie mówię, że zawsze, bo są rzeczy, które faktycznie dzięki temu, że są gamingowe. Po drugie. Prawda jest taka, że was zdradziłem, drodzy widzowie, zdradziłem was... Co, i on dalej jakby kłamie? Nie, powiem wam, że jak na... Nie spodziewałem się tego po samu, takiego materiału. Jest ciekawy, jest ta historia, powiedziałbym, nieprawdopodobna wręcz. Przysięgam. Tak grubych akcji na pewno się po nim nie spodziewa... Nie zasługujesz na to, żeby reprezentować rodzinkę. Praktykant. Wypierdalasz. Chuj mi obchodzi, że masz suba 10 miesięcy. Wypierdalasz. Nie macie. Dzięki. z Żuczek. Słuchajcie, yy, bardzo przepraszam, Twitch administracja. Nie wiedziałem, że tam są takie brzydkie rzeczy, są so, sobie twitch administracją. I believe hardly that I won't get banned. I was totally... It was unfair because it was a shot from the Twitch partner. He also didn't know Wie pan, that. co to znaczy trapen? Nie pracowa Jeżeli ktoś chce darmowe kursy Bartka, wejdźcie na spiraconą stronę ptoszek ją Gdy kamera gaśnie nagle Co to jest? Mężczyźni, no głowy mo i diable może jestem Kiepskim maszynistą Za to jestem świetnym optykiem refrakcjonistą Co to było? Ładno? No Wyglądasz jak taka pani, wiesz Uu. Ja Chcesz zostać moją walentynką jutro? Najpierw z tobą, potem z widzami. Jak nauczycielka wyglądam? Pfff, <noise> jak co. <menedzio. głos> <noise> <noise> Całować? Pięknie Przestane wyglądasz, bardzo fajne. bardzo ładnie. Dobra, widzowie, wracamy. Tam na sam, na solówę by bał się wyjść, taka jest prawda. Yy, Nieraz było memy z niego na czacie dziurki, a ja byłem tam akurat bardzo aktywny i ona doskonale wiedziała, doskonale wiedziała, że on na przykład dziewczynę, doskonale Co ty pierdolisz MTK? Nie napierdalałem nigdy w życiu dziewczyny Raz jej dałem z plaskacza, gdy ona mnie uderzyła jako pierwsza Cała przemoc A ty pierdolisz, jakbym się znęcał A ja uwielbiam kokainę <laughs> Taki uśmiechnięty, spocony, w rozpiętej koszuli <laughs> No ale właśnie, interwencja poselska O, o. Ale darmowa wieża, żartowałem, kurwa. Zawsze, jak coś jest za darmo, to się dwa razy zastanów. Bo tu masz za darmo laseczkę 6 na 10 ale obok jest grzeczna katoliczka 10 na 10 Szachmat. Rozumiesz to? Szachy lubią skupienie oraz szukanie lepszych możliwości. Jeżeli jesteś łasy na kutasy, to nie wróżę ci przyszłości. Zawsze bądź lepszą wersją siebie. Go next. Dobra, gramy na Wikobo. To mój znajomy. że weź pierdolni magika jebie, Albo tak słabo grasz, że zrób magika podczas gdy powiedzmy prze Ten koniec ma takie perspektywy rozwoju, jak po prostu Random Bruce. Zerowe. Random Bruce tylko może być streamerem. I to jest właśnie, to jest tak. Liga Legend, to są jego hejterscy widzowie, to VIPy, którzy się z niego śmieją, a to, to remik już, który go wyzywa. Nie ma opcji na jakiś rozwój. On musi poświęcić raz, dwa, trzy... Wierzywam, że jesteś chłopem za babę przebranym, ale i tak potraktujecie jak kobietę. Wskazując na mnie palce... A. Mieszka mi nie działa. Prawo, jesteś totalnym przegrywem. Wszystkich zastanawia, jak to w ogóle jest możliwe, by tak źle zagrać rozdane przeżycie karty, że został tylko przegryw smutny wiecznie, nie na żarty. a, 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 a. a kurde, ja będę miał jakiś Czech Gate. Chodziło mi o to, że szukam dzieci, naprawdę szukam wspominałem, obserwuję regularnie rozwój kanału i niech się toczy wszystko swoim pomysłem. A na chwilę obecną żyje Metin2Challenge, także bez sad na czacie, jest w porządku. Grunt, że zboczyła z tej złej drogi i wróciła na dobre tory, to najważniejsze. I ja wcale nikogo nie przekreśliłem, ani nie zrobiłem żadnej dramy, i z nikogo się nie wyśmiewałem, no chyba, że tej kurwy szachowego mentora. A Niulka jest w porządku. Dzień dobry, ale on, ten sam numer podły. Wykonał w do mnie od 4 stycznia tego roku. Transmisji na kolejnej? To jesteś gigaszefem, ale jak cię nie zobaczę, to dostaniesz Bana. <laughs> Squire, dzięki Dzień za dobry. suba. Serduszko. Ale z tymi serduszkami się wyjebałem. Co będę serduszko robi? Ja się czuję jak taka streamerka 100 widzów. O serduszko do ciebie! oczy kurwa! Yy, obciąganie. Uu, dzięki za suba. One tak robią, wiesz, jakieś cuda. Wejdę ci od tyłu tutaj. Czy taki. mi. Cześć, dzień dobry. Hello, Guten. Tak, jestem biseksualny, mnie bolibier... Tak, Eskito.